Tak, jesteśmy za obowiązkowymi szczepieniami, bo szczepienia ratują życie. I dzięki temu możemy się tutaj dzisiaj spotkać, możemy nie mieć maseczek, możemy przebywać ze sobą, możemy się znowu cieszyć normalnością.
Ten lockdown i każdy kolejny był ogłoszony w celu ratowania ludzkiego życia. To są metody, które stosuje się wszędzie, mniej lub bardziej radykalnie w odpowiedzi na epidemię.
W Szwecji tego nie stosowano.
W Szwecji tego nie stosowano, to prawda, ale jednak...
I mają najmniej nadmiarowych zgonów.
Dobrze.
Wysłuchałam Państwa tutaj, opowiadacie bardzo, bardzo tak utopijnie troszkę, tak, żeby wszystkich połączyć, żeby każdy nie był segregowany, tak, żeby każde dziecko miało równy dostęp do wszystkiego, ale ja odczułam takie wrażenie, to jest moje wrażenie, że młodzieżówka Lewicy nie wie, do jakiej partii dołączyła, ponieważ to jest partia, która była za segregacją sanitarną, za segregacją osób, które były zaszczepione i niezaszczepione, za ograniczaniem pewnych praw. To też się dotyczy właśnie do segregacji.